Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek zaczynamy już wprost w parku Zion. Zaczyna się już od razu grubo. <laughs> Okazało się, że The Narrows jest otwarte, w związku z czym wypożyczamy stroje do chodzenia, do brodzenia w rzece. No i teraz uwaga, założenie tego to jest niezła masakra. Panowie nawet stwierdzili, że na tę okazję chyba wypadało ogolić łydki. Już wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj mamy nasze spodenki. Na końcu tych spodenków jest taka zarąbista guma, <laughs> którą bardzo trudno było wciągnąć. A, rzeka ma czternaście stopni. Nie wiem, czy słyszeliście kajkę. Chyba mi odcięło krążenie w nogach od tej gumy. Wyglądamy jak cztery minionki. No dobrze, zapowiada się przepięknie. Musimy tylko znaleźć swoją kartę America the Beautiful i Zion będzie nasz. No i tutaj, moi drodzy, mały dylemat, bo o ile tu jest wody po kostki, to tam, tam w dali ewidentnie widać, że jest jej po pas. Adam, idziesz? Ło, Adam odważnie idzie, o mój Boże. A ja muszę się zastanowić. No dobrze. Adam pierwszy, a co? Przetestujmy. Ale już po tamtych ludziach w głębi widzę, że jest grubo. <laughs> Dobrze.